Tak, znowu zaczynamy z brwią. Akurat zdejmę sobie okulary, bo sądzę, że o wiele lepiej wyglądam. Kurwa mać. O, tak. Tak to ja lepiej funkcjonuje. Tak. Mój dzisiejszy temat to jest czemu. Czemu w ogóle to wszystko, czemu to robię, czemu ty też powinieneś to robić, albo jakąś wariację na ten temat. Czemu wszystko? Temat, który zawsze się przewija i to bardzo często, znaczy zawsze, bardzo często to się zdecyduje, kurwa, często czy... Mniejsza. Do sedna. Temat, który zawsze się pojawia, to jest temat purpose. Hamza ostatnio o tym zaczął gadać, ale to też jest we wszystkich. Co to znaczy w ogóle mieć cel w życiu, ten mityczny cel? W zasadzie to bardziej, ja bym podszedł do tego trochę inaczej. Bardziej na takiej zasadzie czemu? Czemu to robisz? Czemu to wszystko? Musisz mieć swoje czemu, no bo chodzę na siłownię i co? I to wszystko? I po prostu chodzisz, kurwa, i co z tego? Jestem beznadziejny, ale czemu, kurwa, jesteś beznadziejny? O to mi właśnie chodzi. Czemu? Wszystko ma swój powód. Poza tym jesteś beznadziejny. Czemu? Nie wiem, po prostu. Jakie ty masz, kurwa, prawo, żeby oceniać siebie albo inne osoby na podstawie ich albo swojego potencjału, tak naprawdę nie znając jego pełnego spektrum, kurwa. To tak samo jakby powiedzieć, że nie, ja nie pójdę na siłownię, bo ja jestem za słaby. Kurwa, jeżeli włożysz wystarczająco dużo roboty, to tak naprawdę się jesteś w stanie wszystkiego nauczyć, wszystko zrobić, więc nie oceniaj swojego potencjału pod tym względem, więc musisz mieć, kurwa, swoje czemu. W zasadzie to trochę gadam do siebie, ale musisz mieć swoje czemu. Czemu chodzisz codziennie na siłownię albo co drugi dzień? Bo chcę mieć fajną sylwetkę. Czemu właśnie chcesz mieć tą ładną sylwetkę? Bo chcę się podobać dziewczynom, bo chcę się podobać sobie. W moim przypadku to jest akurat, żeby podobać się sobie. No i właśnie. A czemu chcę się podobać sobie? Bo mam niską samoocenę. Czemu masz niską samoocenę? No i tutaj się zaczyna całe spektrum. Nie wiem, bo oglądasz porno i psujesz sobie wszystkie te styki nerwowe. Bo nie masz kompletnie pewności siebie. Bo nie wiem, masz traumę z dzieciństwa, bo cię stary zostawił. I to wszystko też ma swoje czemu. I za każdym razem, kiedy zaczniesz, kurwa, narzekać na jakieś, ja pierdolę, jakieś najmniejsze pierdoły, kurwa, nawet, że nie chce mi się wstawać z łóżka, nie chce mi się, kurwa, jeść tej jebanej diety, bo mam już dzisiaj dość i chciałbym zjeść coś innego. Czemu? Czemu? Bo potrzebujesz więcej dopaminy i bądź brutalnie, kurwa, szczery. Czemu tak naprawdę tego nie chcesz robić? Bo nie odnajdziesz inaczej swojego celu w życiu. To jest tak naprawdę cel dla wszystkich, żeby odnaleźć ten cel w życiu, żeby znaleźć to, co chcemy, kurwa, robić, nie? Ale to tak ładnie brzmi, znajdź swój cel w życiu, będziesz wiedział, co robisz i nie przepracujesz nigdy żadnego dnia w swoim życiu. Gówno prawda akurat co do tego, bo przepracujesz każdy dzień w swoim życiu, nawet jeżeli robisz to, co kurwa lubisz. Każdy potrzebuje przerwy, nawet od jebanych w tym, że zastanów się, Czemu robisz to, co robisz? Demasta kiedyś powiedział to bardzo fajnie, ale to tak samo jest ogólnie wzięte z filozofii stoickiej, z którą też bardzo polecam wam się zapoznać. Zadawaj sobie za każdym razem pytanie czemu i nie ufaj swojej pierwszej reakcji. Idziesz przez miasto, dam przykład, żebyś kurwa wiedział, o co chodzi. Zakładam, że jesteś grubasem, bo ja też jestem. Czemu kurwa idziesz przez miasto, masz takie, czujesz ten zapach, ten mięso, kurde, to wiesz, że to jest gówno i będziesz miał potem sranie, ale czujesz tego kepsa. Czujesz tego kepsa i byś go pierdolił, po prostu tak wjebał, byś się czuł jak szmata później, ale przez tą krótką chwilę byś się cieszył, że jest takie zajebiście dobre. Czemu chcesz? Tak naprawdę. Nie wiem, załóż, ciężki dzień w pracy. Chujowy, nieprzyjemny, szef się chamsko zachowuje, klienci nieprzyjemni, nie lubisz tego, co robisz. Tylko chcesz zeżreć, żeby sobie uzupełnić dopaminę w głowie, nie? Żeby przez tą krótką chwilę czuć się lepiej. A tak naprawdę czemu tej pracy nie lubisz? Mamy drugie pytanie. No właśnie, bo szef jest chamski, klienci są nieprzyjemni. A zastanowiłeś się może, że nie wszystkie problemy są zewnętrzne, kurwa? Bo większość może być tak naprawdę wychodzących z ciebie. Czy szef mnie nie lubi? A czy jesteś osobą, która faktycznie nie da się lubić? Zastanów się tak szczerze. Czy jesteś osobą o charakterze, który da się lubić? Drugą rzeczą jest. Klienci są nieprzyjemni. Kolejna rzecz z filozofii stoickiej. Większość ludzi będzie miała wyjebane na to, jak się czujesz. Będzie miało kompletnie w dupie, czy tak jak się zachowują, będzie dobrze, czy nie. No i większość osób po prostu nie obchodzi sam rozwój, nie są na filozofii stoickiej i absolutnie nie próbują być nawet mili. Będą chamscy i kurwa będzie źle. Będą się zachowywać tak, będą tobie pyskować, że ty nawet nie będziesz się, nawet nie połączysz faktów, że tak się kurwa da, nie? No, przykład z mojej roboty. Grozili mi kurwa pozwem. Nie żartuję, grozili mi pozwem i z tego co widziałem, to próbowali nawet w tym kierunku iść, tylko i wyłącznie dlatego, że oni spierdolili zamówienie na Too Good To Go i ja nie byłem w stanie im wydać tego zamówienia. Nie będę wchodzić w szczegóły, po prostu nie byłem w stanie. Regulamin pracy oraz Too Good To Go mi zabraniał, nie? I oni przyszli, mnie opierdalali przez godzinę i chcieli mnie pozwać do sądu i podjęli jakieś kroki, ale ich wyśmiali dopiero w sądzie, nie? No, to tak połączcie fakty. Ludzie będą chujami i nawet się nie zastanowią, kurwa, czy to, co robią, ma sens. Więc ty bądź chociaż trochę inny i zastanów się, czy to, co robisz, ma sens. Kolejna rzecz. Nie lubię tej pracy, to po chuj tam siedzisz? Dla pieniędzy? No to w takim razie odpowiedź, co cię motywuje, żeby tam siedzieć. A w międzyczasie nic ci nie zabrania szukać lepszej pracy albo rozwijania czegoś własnego, żeby później z tego zarabiać. Sorry, przez większość czasu będziesz prawdopodobnie zapierdalać i będzie za chujowe pieniądze. Ale każdy musi od czegoś zacząć.
W międzyczasie możesz harować ciężko i szykować się, żeby stworzyć to, co chcesz i robić to, co chcesz. Ale nie zapominaj, że ciężka praca też jest ważna. W szczególności w środowisku i w miejscu, którego kurwa nie lubisz, to staniesz się kurwa tak odporny, że nawet sobie nie wyobrażasz. Więc, a jeszcze z tego to w zasadzie, dlaczego potrzebujesz pieniędzy, to wszystko może iść jeszcze głębiej. Nie będę teraz wchodzić, bo nie mam czasu, żeby się rozgadywać. Ogólnie tematem głównym, jaki chcę, żebyście zrozumieli, zapamiętajcie swoje czemu. Kółko. Każda reakcja, którą będziecie mieli, że nie wiem, nie lubię tej osoby, nie chcę tam iść, nie chcę tego robić. Czemu? Zatrzymaj się i czemu? To bardzo polecam, jeżeli chcecie właśnie zapamiętywać takie rzeczy, kupcie sobie taki malutki dzienniczek. W Akcjonie, stawiam, że w jakimś Decathlonie, kurwa, Decathlonie? Nawet nie wiem. Ja po prostu pójdźcie do sklepu, nawet papierniczego i poszukajcie sobie takich małych dzienniczków. Nawet są jeszcze mniejsze niż te, które mieszczą się do kieszeni. To jest, akurat w moim przypadku jest on wypchany różnymi myślami. Jak widzicie, każda strona jest w jakiś sposób zapisana. Akurat tutaj mam właśnie cały habit tracker. Tutaj mam jakieś inne przemyślenia, o, żebym dodał sobie zapisanie, żeby dodać kalorie, jakieś krótkie przemyślenia, mam uwagę do faktury, to akurat z roboty. No i w ten sposób możemy się zastanowić właśnie, o chuj nam chodzi w tym momencie, nie? Więc to też jest taka fajna rada od wujka hipokryty. Zastanówcie się czemu. Czemu to wszystko? A czemu hipokryta? Już na to odpowiadałem, ale ja spierdoliłem bardzo dużo rzeczy w swoim życiu i nie zamierzam sobie dalej na to pozwolić, więc wy kurwa też nie pierdolcie siebie. Zabrońcie sobie kurwa pierdolić sobie życie, bo tylko ty tak naprawdę stoisz przed swoim własnym rozwojem, więc kurwa posłuchaj sam siebie i zastanów się, czy to, co robisz, ma sens. Trzymajcie się. I zastanówcie się, kurwa.